Cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj trochę opowiem Wam o materiałach budowlanych konstrukcyjnych, jakie zakupiliśmy na budowę naszego domu. No i też koszta związane z tymi materiałami. To już kupowaliśmy materiały w większości po podwyżkach w lutym 2022 roku. Także zapraszam do oglądania. Tak, pierwszym materiałem budowlanym, jaki kupiliśmy, była stal zbrojeniowa. Część stali kupiłem jeszcze pod koniec listopada w 2021 roku. Dokładnie zakupiłem tonę drutu dwunastki o średnicy FI 12. Tam tonę z hakiem, dokładnie 96 sztuk prętów. Wtedy jeszcze płaciłem 4950 zł za tonę stali. No i kupiłem również też na strzemiona drut szóstkę. Szóstka 200, kupiłem 200 kilo, przepraszam, 300 kilo szóstki, to jest 200 prętów, czyli bo pręt FI 6 o długości 6 metrów waży, tak przyjmują na składzie budowlanym akurat, którym kupowałem, 1,5 kilo. Także tutaj jeszcze nie było źle z tą ceną stali, chociaż co niektórzy pomyślą, że i tak już jest bardzo duża cena, ale teraz dokupywałem kolejną część w lutym, pod koniec lutego właściwie, to już płaciłem 5200 zł za tonę. Tutaj kupiłem jeszcze pół tony dwunastki i trochę szóstki oraz dziesiątkę. Dziesiątkę mamy na schodach żelbetowych w projekcie i czternastkę, 3 sztuki dokładnie pręta FI 14, który będzie potrzebny do podciągu w konstrukcji stropu. Tak, tutaj płaciłem 5200 zł za tą stal po tych już podwyżkach kolejny raz w lutym, a jako dowiedziałem się teraz, obecnie, dzisiaj mamy już początek marca, cena, jaką mi powiedziała pani w składzie, że dobrze, że kupiłem jeszcze wcześniej, bo cena już poszła na 6000, także drut FI 12 w chwili obecnej kosztuje 6000 zł za tonę. Kolejnym materiałem, jaki udało nam się kupić, były bloczki fundamentowe o wymiarach 38 na 25 szerokość, 38 długość, 25 szerokość i 12 wysokość. W cenie 3,80 zł za sztukę. Tu jeszcze się udało w miarę w dobrej cenie kupić, chociaż kupowałem też, tak jak mówię, już w lutym po tych podwyżkach. Kolejnym materiałem, jaki kupiliśmy również na fundamenty, był styropian, styrodur o grubości 10 cm.
Zakupiliśmy 80 arkuszy tego styropianu, gdzie jeden arkusz to jest o powierzchni 0,7 metra kwadratowego i tutaj 40, była cena na składzie, jaką zapłaciliśmy, 44 zł za arkusz takiego styropianu, także no też cena jest dość, dość, dość wysoka, ale jedna z niższych w naszej okolicy, <laughs> także nie jest źle, uważam. Następnym materiałem to są no, pustaki Solbet z gazobetonu. No, jak wszyscy widzicie, cena pustaków strasznie poszła w górę. Szczególnie pustaków z gazobetonu, tych na ściany konstrukcyjne, na ściany nośne. Także już przechodzę do sedna. Za pustaki 24 szerokość Solbet, 24 cm na 59 na 24 zapłaciłem za sztukę, to jest w lutym i to udało mi się jeszcze dorwać, że tak powiem, przypadkiem albo fartem, że na składzie akurat mieli, bo na kilku składach byłem wpisany na listę oczekujących. No i niestety powiedzieli mi, że trzeba czekać, może to będzie kwiecień, może maj, ale nikt nie był w stanie mi zagwarantować ceny, jaka będzie za ten materiał i czy będzie tak naprawdę dostępny, nie? Także pustaka Solbeta kupiliśmy jeszcze już za 14,50 za sztukę. To jest bardzo wysoka cena. No ale niestety jak nie ma tego materiału, no to jest duży popyt, to niestety ceny idą w górę. Tutaj zakupiłem 32 palety, z tego co pamiętam, 48 sztuk na palecie, po 14,50 zł za sztukę. Również udało nam się zakupić pustaki na ścianki działowe Solbet 12 na 24 na 59 cm w cenie 7,90 zł za sztukę. Także no też już cena troszkę wyższa, ale jeszcze pytałem w tamtym roku, pod koniec tamtego roku była po 7 zł, także 90 groszy po tych podwyżkach w lutym jeszcze poszedł w górę. No to ja przypominam, że te ceny mamy my mieszkamy na Podkarpaciu i ceny są właściwie z naszego regionu, tak, bo ze składów, bo jeżeli chodzi o inną część Polski, to jak sami wiecie, ceny się różnią. Następnie również zakupiłem, czy wpłaciłem zaliczkę na dach, na dachówkę. My wybraliśmy dachówkę ceramiczną. Mamy dach dwuspadowy, także Zdecydowaliśmy się, dach jest dość prosty, nie będzie raczej żadnych docinek, tak, koszów, także no, będzie poddasze użytkowe. Tego zdecydowaliśmy się trochę na lepszy materiał, jakim jest dachówka ceramiczna. No i tutaj za dachówkę, no to już trochę zapłaciliśmy za całość jakby, rynny, dachówka, wszystkie elementy potrzebne do pokrycia dachu, łącznie z membraną, zapłaciliśmy 35 tysięcy, około 35 360 zł. W tym, że no tutaj możliwe, że będę musiał jeszcze dokupić parę arkuszy blachy na okucia, na obróbkę blacharską desek okapowych i tych szczytowych. Tak. Kolejnym materiałem jest drzewo na więźbę. Niektórzy kupują w zasadzie już później, tak, jak już konstrukcje mają wykonywać w bliskiej przyszłości, w niedalekiej przyszłości konstrukcję dachową. My zakupiliśmy drewno na więźbę już teraz, już aktualnie przyjechała, złożyliśmy sobie na placu, także jest już przykryta i sobie będzie powoli tam schło. Jest nieimpregnowane drewno, drewno będziemy impregnować chwilę przed, parę dni przed montażem na dachu. Drewno na więźbę dachową udało nam się kupić w cenie, no sami ocencie, czy to jest niska, czy wysoka cena, 1400 zł za metr sześcienny. Z tym, że to już łącznie kupiliśmy od razu całe drewno na więźbę, czyli krokwie, jętki, murłaty, odpowiednią ilość metrów bieżących, łat i kontrłat, jaka jest potrzebna, deski czołowe, okapowe, te wszystkie właściwie elementy, które będą potrzebne do wykonania konstrukcji. I za to wszystko zapłaciliśmy równe 16 tysięcy złotych z transportem. I to jest, przypomnę, bez drewno na więźbę, bez impregnowania. 1400 zł za metr sześcienny. A jeszcze chciałem dodać, że w tej cenie, co podawałem, pokrycie dachu, są też okna dachowe firmy Roto. To są dwa okna, ramy plastikowe, bo będziemy mieli tylko dwa okna dachowe w pomieszczeniach takich jak pralnia oraz łazienka na poddaszu. I w tych oknach też również będą zamontowane takie wywietrzniki. Jednym z ważniejszych rzeczy, jakich jeszcze nie zakupiliśmy, to jest właściwie strop. Mamy w planie zrobić strop Terive. Taki mieliśmy w projekcie. Tutaj jeszcze zastanawialiśmy się, Wysyłałem maile do firm, które zajmują się produkcją i dystrybucją stropu Rektor z polecenia kierownika budowy. No i tutaj właśnie dlatego jeszcze zastanawiamy się, jaki strop wybierzemy. Wstępnie mogę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o strop Terive, ze składu budowlanego dostałem wycenę na około 10,5 tysiąca. Tutaj mówię tylko o samych belkach i pustakach, deklowanych i niedeklowanych, bez kształtek wieńcowych. Tak samo cena stropu Rektor, również bez kształtek wieńcowych, ale przy stropie Rektor w wycenie były belki, pustaki oraz zbrojenie, siatka zgrzewana, jaka jest potrzebna do wykonania tego stropu. I tutaj dostaliśmy wycenę na około 14 tysięcy złotych. Także no, różnica jest około 3000, tak. Zobaczymy, bo to była wycena jeszcze trochę wcześniej, na początku tego roku. Nie wiem, jaka będzie teraz. Musimy się zastanowić porządnie jeszcze, jaki strop chcemy robić. Raczej lanego nie mam w planie z tego względu, że no, lany jest dużo droższy, a jak wiecie, teraz drewno poszło w górę, ceny są wysokie, także i szalunki, i większa ilość betonu, tak samo za robociznę też bym musiał więcej zapłacić, tak, a jeżeli wybiorę sobie strop Terive, to mam nadzieję, że uda się takim systemem gospodarczym, także samemu z pomocą kilku osób wykonamy taki strop. Jeszcze jedną rzecz, jaką chciałem Wam powiedzieć, jakie ogólnie do tej pory ponieśliśmy koszta. Tak powiem tylko w skrócie, nagram, myślę, filmik jeszcze, jakie konkretnie ponieśliśmy koszta, ile wydaliśmy dokładnie na różne materiały budowlane na każdym etapie budowy. A na ten moment chciałem Wam powiedzieć tylko, że łącznie z działką, z tymi wszystkimi opłatami, które dotyczyły działki, z tych materiałów, które Wam na dzisiaj przedstawiłem, które zakupiliśmy, wydaliśmy już prawie 200 tysięcy złotych. 199 z groszami dokładnie, także no to jest już kupa kasy, nie? Dobrze, to już na tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam wszystkich Was do subskrybowania kanału. Śledźcie nas na bieżąco. Teraz był lekki przestój. Wiadomo, sezon zima. Mamy zamiar, jeżeli pogoda pozwoli, zacząć w miarę jak najszybciej, może w przeciągu miesiąca z budową. Także będziemy częściej wrzucać filmy, będziemy Was informować, co się u nas dzieje. Jeżeli jesteście ciekawi, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Cześć!